Dzisiejsza wystawa, której wernisaż odbył się w Galerii Fotografii, to sto dziewięćdziesiąta trzecia wystawa w naszej galerii. Tytuł wystawy Nieważne. Autorami tej wystawy jest kwartet czteroosobowych autorów z Piły. Wojciech Beszterda, pracownik Muzeum imienia Stanisława Staszica, artysta fotografik, członek związku, od dwudziestu lat członek Rady Artystycznej przy Związku Polskich Artystów Fotografików, Stanisław Pręgowski, nestor fotografii tej pileckiej, Zosia Kawalec-Łuszczewska oraz Piotr Spek. Piotra poznałem w zeszłym roku, był tu w Ostrowcu i przez prezesa P K S-u Stanisława Dyńskiego chciał zobaczyć galerię i tak doszło do naszej współpracy. Wystawa miała być jego, a później okazało się, że, że oni w, w czterech tą wystawę zrobią.
Co tytuł wystawy Nieważne, to brzmi dość tak intrygująco, ponieważ jest to całkiem inna fotografia. Fotografia, gdzie tematami są takie przedmioty, elementy, których my większość nie dostrzega. Czyli dla większości ludzi to nie jest ważne, natomiast dla tych twórców jest ważne, bo zobaczyli. Fotografia niezwykle malarska, taka bardzo, bardzo ambitna i obrazująca wnętrze poszczególnych, poszczególnych autorów. W większości są to prace czarno-białe, natomiast kilka prac autorstwa Stanisława Pręgowskiego, to właśnie widzimy, one są wykonane w technice gumy. Jest to dość stara technika fotograficzna, zaliczana do tak zwanych technik szlachetnych. Powstała w okresie, kiedy fotografia walczyła o status sztuki. Technika bardzo kapryśna i pracochłonna, ale bardzo trwała, bo trwałość obrazów wykonanej, wykonanych w technice gumy jest trwałością papieru czerpanego, bo to obraz nie jest wykonany z soli srebra, ale z pigmentów, czyli barwników malarskich. Witam serdecznie autorów dzisiejszej wystawy, a zanim ich przedstawię, to powiem Państwu, jak do tej wystawy doszło. Rok temu dzwoni do mnie Stasiu, mówi, wiesz, mam takiego pana na audycie, mówi, jakiś amator chce zobaczyć zdjęcia. Ja mówię, no to chodźmy na rynek, akurat w tym czasie była wystawa członków naszego fotoklubu, była to fotografia otworkowa. Okazało się, że ten amator to jest członkiem Związku Polskich Artystów Fotografików. O, taki duży, pokaż się, ty amatorze. Piotr, Piotr Spek. I ten amator w zeszłym roku właśnie otrzymał złoty medal i Grand Prix na Biennale Krajobrazu w Kielcach. Także gratulujemy Ci jeszcze bardzo. I właśnie ja wtedy poznałem Piotra i padła taka propozycja, aby zrobić tu wystawę. Z początku miała być to wystawa tylko samego Piotra, ale pociągnął za sobą koleżankę i dwóch kolegów i tak powstał kwartet na serca i obiektywy, jak o tym napisał we wstępie do katalogu nasz przyjaciel doktor Paweł Opaliński, wykładowca na Uniwerku Kochanowskiego w Kielcach. Pawle, serdecznie Cię witamy, chodź do nas. No coś ja powiem, to może Was poproszę, przedstawcie się, powiedzcie o swojej twórczości, bo tak dużo mówiliście w telewizji, dzisiaj audycja w radiu, także tremy już nie macie. Zapraszam.
Witam. Witam bardzo serdecznie. Miło mi, że Państwo przyszli na wernisaż. To jest mi niezmiernie miło i trochę jestem zażenowany i trochę stremowany. Czasami dużo mówię, ale teraz troszkę mnie, mnie yy, przydusiło. Ale zacznę, słuchajcie, zapisałem sobie, komu mam podziękować, żebym nie zapomniał, bo wiedziałem, że zapomnę. Andrzejowi dziękuję bardzo i Miejskiemu Centrum Kultury. Bardzo dziękuję.
Bo to świetne miejsce i, i z tego, co zobaczyłem wcześniej, bardzo dużo znakomitych wystaw i zdarzeń. Bardzo dziękuję. Jeszcze raz podziękuję Stanisławowi Wodyńskiemu i P K S-owi za wsparcie.
Życzę Stasiu, bardzo, bardzo się dziękuję Ci, Stasiu. Życzę jeszcze, jeszcze.
Pawłowi za to, że nas wsparł tekstem, że nas, że nas w jakiś sposób skrystalizował, jeżeli chodzi o opinię. No i podziękuję Zosi, że się zgodziła uczestniczyć w wystawie, Stanisławowi i Wojtkowi. Bardzo dziękuję, bo bez tego wystawa nie byłaby, myślę, tym, czym jest w tej chwili. Przyjechaliśmy do Was z, z fotografią nieważną, czyli bardzo ważną, tak bym to określił. Jest to dla nas fotografia, którą od, ja od jakiegoś czasu uprawiam. Wojtek, Zosia i Stanisław od dłuższego, zdecydowanie dłużej bawią się fotografią i, i wyrażają siebie gdzieś na zdjęciach. Poszukajcie Państwo w zdjęciach tego, co Wam w duszy gra, bo każdy z nas gdzieś tam pewne swoje emocje zostawia w fotografii. Fotografie są opisane lepiej lub gorzej, ale to troszkę specjalnie, żeby, żeby Państwa pobudzić do, do wyobraźni, do myślenia o tym, co tam każdemu z nas zaświtało. No i cóż, jeszcze zobaczę, komu miałem podziękować. Wszyscy są, wszyscy są, tak. Fotografie są bardzo ważne. Wojtku, może chwilkę, jedną rzecz opowiesz, dobrze? Mógłbym Cię prosić?
Czy mogę?
Zapomniał o czymś.
Czy, czy, proszę bardzo. Dzień dobry Państwu. Jeszcze raz, przepraszam, podziękuję za to, że Państwo ten piątkowe popołudnie chcieliście spędzić z nami. Ciąg dalszy tego, co zaczął Andrzej Łana. Otóż, kiedy Piotr przedstawił nam tę propozycję, żeby razem w czwórkę wystawić, a wszyscy razem uprawiamy różne pola fotografii i operujemy różnym językiem, stwierdziliśmy, że właściwie to, co robimy, to takie zauważanie tego, co jest niezauważalne, a z czym stykamy się właściwie na co dzień, przechodząc po około jakichś zadrapań na płocie, czy pękniętych kafelkach chodnika, czy fragmenty poruszonej wody, czy liści. Myślę, że to jest, to są elementy, detale y, y, wizualne, na które składa się nasze życie. Cały czas gdzieś tam się to w głowie nam odkłada. Pewne fragmenty są bardziej energetyczne i bardziej nas przyciągają, inne mniej. Ale to, że razem się tym zajmujemy i chcemy to w sposób fotograficzny artykułować, że to był ten spójnik, którego, którego chcieliśmy użyć dla pokazania tych różnych propozycji fotograficznych.
Moje prace są za mną i moje prace są przede mną.
Nieważne elementy fotografuję, może niezauważalne i szybko przemijające, zwłaszcza światło czy dzień. Ja jestem grafikiem, więc może po tych pracach widać, że, że fotografem nie jestem i może nie będę, ale sprawia mi to przyjemność, że <clears throat> może mi aparat stworzyć matrycę, jak, jak każda inna matryca graficzna i bez farb mogę pokazać obraz, który mnie interesuje.
Proszę Państwa, no ja oczywiście znowu, jak wszyscy moi przedmówcy, serdecznie podziękuję moim kolegom, którzy mnie zaprosili do wzięcia udziału w tej wystawie, ale po cichu intuicja mi podpowiada, że nie mieli innego wyjścia, jako że jestem seniorem fotografii w Pile. <laughs> No również dziękuję organizatorom, Andrzejowi, Państwu serdecznie za to, żeście zechcieli poświęcić swój cenny czas dla nas wszystkich, autorów.
Mieszkacie Państwo do dyspozycji Państwa za darmo, są katalogi, one leżą na pianinie, także proszę bardzo, zapraszamy.